Przejmujemy tą melinę. Nie możecie. My... No chyba Jania. Ja. A teraz ja za stąd, ale ja tu mieszkam. Już! Witamy w ostatniej grze. Ale ja, ja zostałyśmy tylko my, A no, Wiecie, że. I to A po pierwsze, to pachnie pierwsze pieprzem pierwsze ulicy, Pierwsze Так. Томости, то другий Święta Bożego Narodzenia to idealny czas, aby opowiedzieć Wam historię o tym, co przydarzyło się mojemu staremu, kiedy miał 8 lat. Tak, 8 lat, czyli dokładnie tyle samo co Kevin, kiedy został na nastolatkiem słuchającym metalu. i młodszy, czyli Mateusz, który nosił ogromne okulary i kalesony antykleksowe, bo podobno zawsze puszczał kleksy w nocy. Widzicie tego typa? No, co to na To stary Johnson, podobno 75. wz. 1. Wszyscy zaczęli jeść pizzę, a stary przyszedł chwilę później i niestety nie zostało już. A. Jak chcesz, to podaj talerz, to ci wyżejgnę. No Doj, i dalej, Jamuszek. to. Ty wstrętny patafianie. No i stary narobił. Bardzo dobrze. Wolę już spać z knurami nie siedzieć tutaj z wami. Nie powiesz nam nawet dobranoc, Jamuszek. muszę... ci odpowie? dnia Wszyscy zaczęli... <słyszy> A pierwsza. W kolejnowi są, nie pojechali na Wokisko. <słyszy> tak, mam nadzieję, że nikt nas nie słyszy. O wpół do dziesiątej. <słyszy> Kiedy tutaj brutą, będę gotował? Mamy oczy szeroko.